Dzień dobry, cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj o kwiatowym bukiecie cudownego zapachu. A mowa tutaj o Nuxe Le Matin Des Possibles. Perfumy te stworzył perfumiarz Quentin Bisch. Jest to woda perfumowana, dlatego no, otulam się tym zapachem i to nawet teraz. Ale nie przedłużając, wchodzimy we fragrantikę i nutki. Petitgrain, kwiat pomarańczy, piżmo kaszmirowe, czyli głowa, serce, baza. I nie bez powodu jest za mną piękny bukiet kwiatów, który mi trochę się kojarzy właśnie z tym zapachem. Chwila o flakonie. Sam korek jest plastikowy, bardzo dobrej jakości, jest on pogrubiany. Później mam atomizer, który jest metalowy oraz flakon, który jest całkiem przyjemny, bo to jest szkło, ale to szkło u góry, tak do 3/4 opakowania flakonu, jest taki szroniony, on jest taki matowy, a później nam się ukazuje żółte szkło. Otwarcie jest zielone, ale bardzo, bardzo kwiatowe. Później mamy kwiat pomarańczy oraz piżmo kaszmirowe. I tak naprawdę kwiat pomarańczy jest tutaj tłem, on dodaje takiej lekkości, świeżości i zwiewności. Natomiast samo piżmo kaszmirowe jest otulające, nawet nie słodkie. To jest cały czas wydźwięk ma takie bukietowe, bardzo kwiatowe. I ja w tym zapachu mocno czuję konwalie, lilie, białe kwiaty. To jest woń niesamowicie naturalna, tu nie ma syntetycznej woni. Tutaj mamy cały czas właśnie tą konwalię, lilię, ten bukiet kwiatów. On jest niesamowicie roślinny i bardzo dobrze odwzorowany, co mi się bardzo podoba. Ja za syntetycznymi nutami nie do końca przepadam. Nie jestem nim przeciwny, bo mam różne syntetyki. Natomiast tutaj mamy taką naturę w flakonie. Powiem Wam szczerze, że bardzo lubię otaczać się naturalnymi zapachami we wydźwięku. Nie, że bio, eko i tak dalej, natomiast wyraz takiej naturalności, roślinności. Kiedy jest ciepło, kiedy jest gorąco, kiedy mamy słońce, a bez wątpienia już jest to słońce. Mimo że nagrywam to w połowie maja, pod koniec maja, to już zaczynają się te temperatury podwyższać, dlatego też sobie pozwoliłem na tak dosyć luźny outfit. Tutaj mam załączony mikrofon jak coś, dlatego mi trochę schodzi ta koszulka. Mniejsza, bo ja jestem tu najmniej ważny. Najważniejsze są perfumy na moim kanale. I on jest z jednej strony otulający, ciepło roślinny, ciepło naturalny, a z drugiej strony jak się nim popryskam, opryskam, popsikam, zwał jak zwał, jest taki trochę chłodny. Tu nie ma nut, które by mogły przytłaczać, które są duszące, które są mdlące, które w połączeniu z upałem, z ciepłem słońca, które nam grzeje z góry, powodują u nas takie, wiecie, czasami są takie perfumy, które są bardzo ciężkie i w lato one po prostu nam Samym nie pasują, naszym nosom to nie pasuje. Tutaj jest zupełnie inaczej. Ja myślę, że to jest idealny zapach stworzony na wiosnę i lato i wczesną jesień. Jak wiecie, nie klasyfikuję perfum na pory roku, bo jak chcę czymś pachnąć, to po prostu sobie to biorę, psikam i tyle. Perfumy uważam jako taką moją wizytówkę i taką moją trochę, mój mały wybryk. To jest coś takiego mojego małego prywatnego i lubię po prostu, jak sam ładnie i dobrze pachnę. Bez wątpienia jest to dobry i bardzo ładny zapach. Projekcja jest dosyć prosta i nie jest jakoś ogromna. On tutaj nie pokaże Wam 100 tysięcy różnych zapachów w trakcie jego trwania. On jest dosyć prosto złożony. Tutaj mamy nuty zielone, później mamy tą konwalię lilię, mamy białe kwiaty i właśnie takie piżmo, które nie jest mdlące, nie jest duszące. Ten kaszmir jest bardzo łagodny, jest taki powiewający na ogrodzie, coś w tym stylu. Co do trwałości, trwałość to około 2-3 godzinki. Później staje się zapach bliskoskórny, ale zbiera dobre komplementy. Może nie być dobry komplement? Nie wiem. Zbiera komplementy, wiecie, o co mi chodzi. Uważam, że chyba kobiety będą częściej po niego sięgać, bo to jest naprawdę kwiatowa roślina, propozycja. Nie wiem, czy mężczyznom się to spodoba, na pewno się spodoba na kobiecie, natomiast na samym sobie, no nie wiem. Może dla osób, które pracują w artystycznych zawodach, które lubią właśnie naturę, wieś, ogrody i takie klimaty. Krótki filmik, ale mam nadzieję, że się podobał i nie jesteście na to źli. Ja wiem, że niektórzy lubią te pogadanki, ja też bardzo lubię dłuższe filmy, ale dzisiaj taka forma. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, łapkę w górę, bo to zawsze twórcę motywuje. Pamiętajcie o tym. A ja się z Wami żegnam, trzymajcie się i do następnego. Pa!